Właśnie nakręcony został film Las czwarta rano, tak?
Tak.
Jana Jakuba Kolskiego według jego książki. Przed Państwem Olga Bołądź, jedna z gwiazd tego filmu. Widzę, że coś tam pani chowa, książkę jakąś. Bo my tu, tak, bo my tu przepytujemy różnych kochanych przez Polaków ludzi, co czytają, co zrobiło na nich wrażenie albo kiedyś, albo ostatnio i co to jest.
Tak, przyniosłam coś ze sobą. <laughs> Tylko nie wiem, czy to wypada w TVN24 pokazać książkę, która jest jednak bardzo kobiecą książką i mnie się kojarzy z pewnym takim moim przechodzeniem od dziewczynki do kobiety.
Wszystko wypada.
Jest to książka, która się nazywa Niebieski rower, Régine Desforges. Ja mam osobistą historię z tą książką, dlatego że najpierw znalazłam ją u mojej mamy we Włoszech, gdzie nie ma za dużo polskich książek. No i byłam tak strasznie wynudzona tymi wakacjami, słońcem, nic się nie działo. Skończyłam wszystkie swoje książki.
Nie no, straszne Włochy w ogóle, oj.
Nuda. I znalazłam książkę, która mnie osobiście bardzo przypomina historię, która jest w Przeminęło z wiatrem. Jest tak samo bohaterka, która dojrzewa w trakcie wojny i przechodzi przez całą wojnę, przez okres okupacji we Francji. Zakochuje się oczywiście, walczy. Jej przyjaciele przeżywają obóz. To jest naprawdę i ruch oporu, i miłość, i wszystko, czyli to, co... No, przeczytałam tą książkę, ona ma cztery części, chyba z 4 razy w moim życiu, w każdym różnym okresie, tak.
To jest pierwsza, tak?
I to się nazywa Niebieski rower, strasznie trudno ją znaleźć, ale ja na przykład znalazłam ją w przejściu podziemnym w Krakowie, u pana, który sprzedawał, zawsze na takich łóżkach sprzedają książki, to ja mam to w 2 egzemplarzach.
Mhm. Na wszelki wypadek.
Na wszelki wypadek tak, że ona musi być ze mną i jest w moim domu, ta książka.
Czy w ogóle ma pani czas na czytanie?
Ja dosyć dużo czytam, uwielbiam fantastykę, więc no i też lubię, jak się dużo dzieje, jak są wojny, bitwy i leje się krew.
Mhm. Matko jedyna.
No
Taka filigranowa kobieta. <laughs> Po prostu.
<laughs> ale oczywiście też sięgam po inną literaturę. Political fiction też bardzo lubię.
Mhm.
Oczywiście inne książki, staram się też być, staram się śledzić trendy w literaturze.
Polecam pani w takim razie książkę, która jest książką tygodnia naszą dzisiaj. Inna dusza Łukasza Orbitowskiego.
Czytałam.
A, też ocieka krwią.
<laughs> Tak.
I też jest wstrząsająca.
Tak, bardzo mi się zresztą to podobało. Muszę też wspomnieć o Katarzynie Bondzie, którą uważam za jedną z lepszych polskich autorek, jeżeli chodzi o ten, o sensację, o thriller. Świetna. Bardzo chciałabym zagrać jej bohaterkę.
Może się uda.
Może się uda, a może się nie uda, ale i tak będę sięgała po jej <laughs> książki.
Kibicujemy. Może to jest przyszła Sasza Załuska, Olga Bołądź.
Nie jestem ruda, ale da się zrobić.
Serdecznie dziękuję.